Witam Was, Panie i Panowie, z tej strony Sołtys, Gamesmasters, Psychatog. Jesteśmy, w, można powiedzieć, w finale e, drafta Tempest Remastered. Tempest Remastered, drugiego, którego gram. W ogóle, znaczy drugiego, którego nagrywam, a chyba czwartego, którego gram. E, format w miarę fajny, uznałem właśnie, że jeszcze sobie pogramy go i udało się nam tym deckiem zrobić, że tak powiem, dojść, można powiedzieć, do finału, tak, bo walczymy o te, o te sześć paczek, natomiast no, tam zrobiłem jeden głupi błąd w poprzedniej, w poprzedniej partii, jak, jak zapewne pamiętacie, ten, ten kto oglądał. I teraz postaramy się już grać bardziej może sensownie. Aha, ten koleś, przypuszczam, że gra jakimś kontrolnym deckiem, skoro gra takim czymś, nie wiedząc, czy oponent ma te mountainy, czy te islandy, czy ich nie ma. No, my sobie spokojnie w takim razie sobie, myślę, że zagramy sobie tą grę wokół tego Magmazaura. Poczekamy, aż się gość wyrzuci z kart. Zagramy tego Magmazaura i postaramy się w ten sposób, że tak powiem, odwrócić losy spotkania. Mamy ku temu naprawdę fajną rękę, bo też bo mamy też te szakle, prawda, które pozwalają jakiegoś tam, jakiś jeden cel tam zatrzymać, więc myślę, że solidnie. Talakos Scout, co? Nie, Wind Drake, okej, może być. Wind Drake. Zagrywanie tych gnomów chyba nawet nie ma sensu, bo stracę karty, żeby je regenerować, nie mogę się przebić nimi, tak czy siak. Więc po prostu zagramy sobie Mountaina i Shackle w tego typa. I tak nie mam lepszego zagrania. Nie mam i tak lepszego zagrania, więc myślę, że to jest ok. Potencjalnie mogę grać też Flowstone Blade, ale myślę, że to jest słabsza opcja. Pamiętajmy, że w momencie odpalania Magmazaura Shackle mogę wrócić zawsze na rękę, prawda? Więc to jest bardzo fajne combo, bo zachowuje dobry removal na ręku, a, a on jednocześnie robi swoje w grze. Jest i czarny kolor, tak? Aha, i wtedy jak to zagra, to się nie odtapowuje, jasne. Ale mimo wszystko atakujemy za dwójkę, no spoko. Niech będzie. Koniec tury, okej. A, Master Decoy to jest karta, którą, znaczy, ja przypuszczam, że on został za kontrą, prawda? Ja się zastanawiam, na ile chcę zagrać tego Master Decoya w tą kontrę. Chyba chcę zagrać tego Master Decoya w tą kontrę. Jeśli ma tą kontrę, to to jest za cztery mana, to skontruj i dobierz kartę. To myślę, że się skusi, żeby to zrobić na Master Decoyu. A nie, jednak się nie skusi, no okej. Znaczy, to też nie jest najgorzej, prawda? Coś innego ma, tak? Cruel Edict. Okej, to jeszcze lepiej. To jeszcze lepiej.
Ponieważ będzie Cruel Edict mniej, żeby zabić mojego pięknego Magmazaura. Mam nadzieję, że nie ma już więcej tych kart w deku. Też w tej, w tej turze nie jest w stanie sobie pozwolić na... A dobra, już ma na kontrę. Już ma na kontrę. Więc teraz pytanie jest, czy chcę zagrać Magmazaura w stół, który tak naprawdę go nie wymaga, czy lepiej zagrać sobie po prostu Lowland Gianta i próbować go cisnąć. Wydaje mi się, że jednak sensowniejsze jest zagranie teraz Gianta, bo on w ogóle nie, że tak powiem, nie polepsza swojej sytuacji na stole, tak? Ma kontrę, tak? Okej, ma kontrę, jasne. Więc miał i kontrę, i, yy, i kontrę, i removal w, w ręce w tym momencie, kiedy grałem tego Master Decoya. W stosunku było bez znaczenia, prawda, co wybiorę. Eee... No miejmy nadzieję, że teraz sobie jakiś tam, jakiegoś jeszcze jednego stworka dogra, powiedzmy, tak? Okej, szarka na przykład, jasne. Ja sobie teraz zagram tą, tego nieszczęsnego Magmazaura, którego musi skontrolować, jeżeli chce w tej grze zostać. Ale go nie skontrolował. No więc teraz sytuacja jest taka, że on no, chce bardzo odpowiedź na tego Magmazaura znaleźć. Ja zrobiłem ten, ten błąd, że zostawiłem sobie czerwoną manę zamiast białej. To byłoby o wiele lepsze. Czy Magmazaur ma tą wadę, że on nie zabija latających stworów, prawda? Time Ebb. No okej. Więc to mnie trochę spowalnia, ale to nic nie zmienia, prawda? Zagram go ponownie. Okej. Znaczy, tak naprawdę też nie, jakby nie jest powiedziane, że muszę go od razu, od razu z miejsca poświęcić. Mogę sobie jeszcze wyczekać, prawda? Ale myślę, że to zrobię jednak. Myślę, że to jednak zrobię, bo wydaje mi się, że mam po prostu, no, znaczy, wydaje mi się, że mam, spo, mam dwa zagrożenia na ręce, mam dwa remowale na ręku, więc nie ma sensu czekać chyba.
Do you want to remove? No. Ok. Poszło po stole. Teraz sobie zagramy. Aha, jeszcze muszę dobrać kartę najpierw. Może się coś jeszcze fajnego trafi. No właśnie, jest na przykład wywerna. I teraz sobie zagramy na przykład... Mogę tą wywernę nawet grać tak naprawdę. W sumie nawet nie musiałem tych szakli specjalnie wracać. Przecież zapomniałem, że ten twór i tak przeżyje. Mogę tego nie robić. No tak, zapomniałem, że szakle mam na stworze, który lata. To było słabe. Bo te szakle mogły teraz na nim dalej być. Ale w sumie chyba się chcę go pozbyć. Zrobię sobie tak. Dopalę go dwa razy. I zagram sobie gnomy. Jako takie pierwsze sprawdzenie, czy koleś ma tam jakieś remowale i tak dalej. Czy po prostu dopóki ma karty na ręku, to się boję, że może mieć tam jakieś kontry. I nie chciałbym tego, tą wywernę pakować prosto pod te kontry, bo ta wywerna wygrywa gry w trzy, grę w trzy tury, prawda? A więc wolałbym jednak ją zatrzymać sobie, chyba że na przykład się wytapuje z many jakoś mocno. A najgorsza opcja to byłaby wpadnięcie tym wywerną, tą wywerną pod Manalika na przykład, prawda? Wayward Soul, jasne. Oczywiście zaatakujemy. Oczywiście pozwolimy, jeżeli chce zablokować, to może zablokować. Ok, nie blokował. Hmm. Zagram sobie chyba jednak tego Slivera? Czy ja wtedy... Nie, zagram sobie Wywernę jednak. Mam nadzieję, że nie ma kontry. Może mieć Mana Leaka, to może być ba- bardzo bolesne, jakby Mana Leaka. Ma Mana Leaka ma, tak? Ech, to była jedyna karta, która by naprawdę nas bolała. No niestety. Miał to miał. Czyli trzeba było grać po prostu Barb Slivera. Mhm. Kolejny Shark. Ok.
No szkoda, kurczę, ten Mana Leak drugi strasznie mnie zabolał. Dobrał go akurat gdzieś w tych okolicach, kiedy nie powinienem go dobrać. Oczywiście to jeszcze nie jest koniec gry, prawda? Ale no... Nie fajnie to się stało. Teraz. No cóż, gramy swoje chłopy i nie oglądam się na nic. Pewnie znowu dostanę Mana Leaka kolejnego. Oczywiście ja mogę sobie kupić czas tym, tymi szaklami, prawda? Dosyć mocno, więc to jest też... To jest też okej, nie? Że mogę sobie kupić czas tymi szaklami spokojnie. No i generalnie mam masę kart w samym deku, które mi wygrywają grę, no może nie z miejsca, ale prawie z miejsca, prawda? Więc... Mhm. Będziemy na siedmiu. Nie atakuje, aha, okej. Ciekawe. No ja bym na jego miejscu raczej atakował, chyba że ma jeszcze jakiegoś stwora do dogrania. Albo jakąś sztuczkę fajną. Jakiś stworek, tak? No, jakiś duży stwór. No nie fajnie. Ten latający wampir trzy trzy. No to jest taki moment dosyć intensywny, więc może coś, coś, do, coś mocnego. Hmm. Aha, będzie dobierał karty, tak. Z nekrologii. Okej. No dobra. Lightning Blast. A wydaje mi się, że chcę strzelić po prostu w Sharka tym Lightning Blastem. W ten sposób go bije za bardzo dużo. On się chyba wymieni, tak przypuszczam. Z tym Wayward Soulem. Tutaj. Mhm. No chyba, że chcę go wracać na górę, no ale to wątpię w to. Okej, nie chcę go wracać na górę.
No, sytuacja nie jest jakaś super, ale też nie jest zła, chyba jakoś fatalnie. Mm, mam sporo mana, więc na przykład dobierając jakieś spalonko fajne, może być ciekawie. On nie ma dwóch czarnych, więc też część kart może się okazać, że nie jest w stanie teraz zagrać, chociażby chciał. Jakiś stwór duży, co? O, to jest niefajny stworek akurat. Że możemy go unieruchomić tym, prawda, tym, tymi szaklami, tak czy siak. Rolling Thunder. Rolling Thunder. No i teraz spróbujemy ten Rolling Thunder zagrać jak należy, czyli... Raz i dwa. Tutaj będzie trzy obrażenia. Tu będą dwa, tak? Aha, dobrze, no właśnie, to już wiem, dlaczego to zagrałem źle, bo, to, bo tutaj tryb zagrywania tego, tej karty jest w ogóle jakiś nie, niesamowicie dziwny. Strzelimy trzy w tego, dwa w niego, to kosztuje siedem mana. Dobrze myślę? Dobrze myślę. I teraz pewnie gościu ma kontrę, to spadnę ze śmiechu. Nie możesz tego zmienić, bo ma więcej niż jeden cel. No właśnie. No więc udało się. Mam nadzieję przynajmniej. Mhm. I czekamy na... Kurczę, zamknę okno, bo ten pies nie daje mi spokoju tutaj. Po prostu... Zaczniemy sideboardowanko i cóż, gramy z deckiem, który nie ma raczej shadowów. Ma tych leszczy dwa trzy w kółko, zagrywa ich. To ta karta jest solidna chyba na jego deck. Ten Seething Anger. To jest, że możemy w kółko kręcić się tym, dopa-, tym dopakiem.
Co na jego deck jest słabe? Tego typa mogę chyba odpuścić. trzy trzy za cztery mana to nie jest nic wielkiego na jego deck. I chyba tyle. Chyba to jest wszystko. Wydaje mi się, że idąc tak możliwie agresywnie jesteśmy w stanie z jego deckiem powalczyć. Mm, no niech będzie keep, aczkolwiek ten te Youthful Knight na jego deck są średnie. Ale dobra, niech będzie keep. Chociaż to jest taki miękki keep, nazwijmy to delikatnie, ale to połączenie decoya z szaklami sprawia, że chcę tym, tą rękę zatrzymać. No i wiadomo, mam w miarę szybką agresję, prawda? Jeżeli on nie ma tych szarków, ale przypuszczam, że ma te szarki z miejsca. dwa, trzy, dobra, nie ma go, tak? Może to nawet nie gra w ogóle. Może to odside'ował, to byłoby dobre. Oczywiście póki nie mam trzeciego landa, wolę zagrywać sobie knighty. Raz, że bardziej biją, a dwa, że no nie pokazał nam tych, tych, tych szarków nieszczęsnych, więc jest szansa po prostu się ścigać z nim. Mhm. Windrake. No cóż, to nie jest karta, którą bym chciał, ale tak naprawdę jak się jeszcze uda, to ja jestem w stanie samymi tymi białymi kartami tu wygrać. Jak ten Soltary Champion wejdzie i on szybko na niego nie znajdzie lekarstwa, to on może go bić za ogromne ilości, łącznie z tymi knightami, knightami. Więc jest szansa tą ręką wygrać, chociaż fajnie byłoby dobrać landy jakieś, no nie ukrywajmy. Prędzej lub później. Jeszcze mam jedno zagranie, więc teraz niedogranie landa nie będzie jeszcze takie fatalne, ale w które później już będzie fatalne. Prawda? Więc byłoby to przyjemne, żeby jednak mieć te landy. Okej, za dwójkę. Jasne. Oddamy za cztery i zagramy sobie, mam nadzieję, tego Soltary Championa. Tak jest. To sprawia, że to, to jest bardzo fajne, bo to wyłącza mu te szarki, prawda? Te szarki dwa trzy nagle są słabe w bloku, bo mój koleś jest trzy dwa. Oczywiście on może mieć coś w stylu Time Ebb, może mieć coś w stylu... Poświęcenie stwora mnie też tak nie boli jakoś mocno. Szaklami mogę tego z, yy, zepsuć. Albo tego nawet jakby się bardzo uparł. Okej, typek, który się regeneruje, no nie fajnie. No teraz znowu świetnie byłoby mieć land. Prawda? Pewnie zostawił sobie na manalika chłopak. Eee, no cóż, to bijemy.
Spróbujmy za osiem wbić. Znaczy, wiadomo, tego slivera zregeneruje, prawda? Ale to mi da, to mi da okno, żeby unieruchomić mu Windrake'a. Bo wydaje mi się, że unieruchomienie Windrake'a jest teraz najlepszą opcją. Bo to z o wiele, znaczy bardzo mocno ogranicza mu opcję, że mnie zabije, zanim ja zabiję jego. Poza tym to jest lepsze wykorzystanie many niż zagranie e, Master Decoya. I już jakby już zupełnie na, na, na boku, to dobierając kolejną manę mogę dograć i Wildcata, i Decoya w jednej turze, prawda? Więc, a jeżeli nie dobiorę, mogę dograć po prostu gnomy, więc to jest w każdej sytuacji lepsze. Aha. Zaczyna się inwesto- duża inwestycja, ok. Jest wampir. A tak. Ok. Mm, jest land, aczkolwiek nie ten, którym by chciał, ale... Czy boi się, że on ma... Boi się, że on ma... Ale na to nic nie mogę poradzić. Jeśli się okaże, że ma e, na ręce mm, dwa stworki, tak? To mnie zabija? No. Ale na to nic nie mogę poradzić. Tu będzie blok. Aha, tu jest blok. Aha, czyli jednak nie chce mnie zabić w tej turze. No, ciekawe. Okej. To był bardzo... To był bardzo dziwny blok, nie wiem, nie rozumiem tego. Nie wiem, co on chciał tym blokiem zrobić. Nie rozumiem, czemu nie wyrzucił stwora z ręki, chyba że naprawdę go nie miał. Okej, no w każdym razie nie martwimy się tym specjalnie, zagrywamy swoje zabawki. Chyba że ma jakiś mass removal czarny. W tym formacie chyba nie ma czarnego mass removalu. No właśnie, przeciwnik... Przeciwnik nie zauważył, że mam <laughs> plus jeden, plus jeden na moich stworkach. To oczywiście było tutaj dosyć istotne. No więc tutaj raczej nie, nie wróci z tego. Hmm.
Tak, tak, no oczywiście wyrzuciłby kartę, gdyby... W ogóle pewnie by nie blokował, tylko próbował mnie zabić. Tak mi się wydaje. Teraz w tej sytuacji nie, nie jest w stanie chyba z tego wyjść. Nie ma takiej chyba konfiguracji kart w tym formacie, która mu ratuje teraz tyłek. Także no my zrobiliśmy głupi błąd w drugiej, w drugiej rundzie. On robi głupi błąd w takim, w takim bardzo dosyć decydującym momencie, więc no to jest za mało, żeby z tego wyszedł tak czy siak. Jeżeli dobiorę czerwoną manę, to wygrałem na pewno. No i dobrałem czerwonej many, to w takim razie stapujemy sobie tego miśka. Zaatakujemy wszystkimi. On musi zablokować, no musi stracić cały stół po prostu, prawda? Tutaj tak, tutaj tak. Mhm. Aha, wolał zabić jednego takiego, dobra, okej. No okej. Zabicie tego jednego oczywiście oznaczało mu przegraną, więc... No i zagramy sobie jeszcze gnomy chyba. No ale... Tutaj tak mówię, że raczej nie ma... Nie wiem, czy jest jakiś mass removal, który... Znaczy teraz nawet ten mass removal by nic nie dawał, bo mam regenerację, prawda? No więc daliśmy radę, daliśmy radę, fajnie. Jest te sześć paczuszek, jest tam jakiś qualifier point. Niestety trochę, znaczy to są fajne erki, ale nie dostaję zbyt drogich erek. Tutaj są naprawdę drogie erki, jakieś wastelandy i tak dalej. Na razie nie miałem okazji trafić takie erki. Ale no w każdym razie daliśmy radę, dzięki za oglądanie i oczywiście zachęcam do kolejnych, do kolejnych moich nagrań draftowych. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia.